Najlepiej na, na, na socjalistycznych studiach.
Trwająca obecnie wymiana młodzieży polsko-niemieckiej, przyjazd młodzieży niemieckiej do Jasła związana jest z programem, w którym uczestniczy Zespół Szkół numer cztery, czyli Jasielski Ekonomik. Jest to program Unii Europejskiej, program, który związany jest ze zrównoważonym rozwojem. W programie tym uczestniczymy już od dwóch lat, jako jedna z kilku szkół w województwie podkarpackim.
W zderzeniu z wiedzą nabytą.
Im Zusammenstoß mit äh, Profi-Redaktionen.
Rozmawialiśmy o tworzeniu rozmaitych materiałów dziennikarskich i ufam, że efektem tego spotkania będzie reportaż.
W ramach pobytu młodzieży niemieckiej w Jaśle zorganizowaliśmy dla nich warsztaty dziennikarskie. W ramach tych warsztatów prowadzonych przez pana Zbigniewa Dramkę chcieliśmy, aby napisali reportaż o swoim pobycie w Jaśle, o ich wrażeniach i o tym, jak czują się tutaj w naszej szkole.